Hej wszystkim, ja jestem Kinga i pracuję w Rossmannie jako doradca klienta. Dzisiaj mam dla Was filmik, w którym przedstawię Wam zasady promocji minus pięćdziesiąt pięć procent, więc jeśli jesteście zainteresowani, zapraszam Was do oglądania. W tym filmiku powiem Wam, jakie są zasady promocji, jakie kosmetyki wchodzą w promocję, a które nie. I też powiem Wam, jak w łatwy sposób sprawdzić, które kosmetyki wchodzą w promocję. A żeby jeszcze łatwiej było Wam zrozumieć zasady, filmik wzbogacany jest w przebitki, także zanim będziecie zadawać pytania, bardzo Was proszę, żebyście wysłuchali mnie do końca. Pierwsza bardzo ważna zasada, jeśli chcecie skorzystać z promocji minus pięćdziesiąt pięć procent, bardzo ważne jest to, żeby mieć aplikację Klub Rossmann, bo ta promocja działa tylko z nią, więc jeśli nie macie, to szybko zakładajcie. Promocja trwa od dziewiętnastego kwietnia do trzydziestego kwietnia włącznie. Natomiast szesnastego kwietnia zaczyna się promocja dla V I P ów, czyli dla najaktywniejszych klubowiczów. Jeśli nie wiecie jeszcze, jak sprawdzić, czy jesteście V I P-em, to już Wam tłumaczę. Wystarczy, że w aplikacji wejdziecie w zakładkę Dla Ciebie. Jeśli zobaczycie na górze baner minus pięćdziesiąt pięć procent, oznacza to, że szesnastego kwietnia możecie już korzystać z promocji. Natomiast jeśli tego baneru jeszcze nie będzie, oznacza to, że promocja dla Was zaczyna się dopiero dziewiętnastego kwietnia. Kolejna informacja, żeby rabat minus pięćdziesiąt pięć procent się naliczył, trzeba wziąć minimum trzy produkty, czyli nie możecie wziąć jednego, nie możecie wziąć dwóch, muszą być minimum trzy. Później już możecie ile chcecie, nie musi być, wiecie, kolejność trzy, sześć, dziewięć. Może być trzy, później mm, możecie cztery, możecie dwadzieścia, możecie pięćdziesiąt, ile chcecie. trzy to jest minimum, musicie o tym pamiętać. Zanim zdecydujecie się pożyczyć komuś swoją aplikację, pamiętajcie, że z promocji możecie skorzystać tylko trzy razy. Jeśli chodzi o te minimum trzy kosmetyki, nie muszą być to kosmetyki z różnych kategorii, czyli twarz, oczy, usta. Nie muszą być to też kosmetyki, na przykład jeżeli weźmiecie tusze, że jeden Maybelline, drugi Bourjois, a trzeci na przykład L'Oreal. Możecie nawet wziąć, przypuśćmy, trzy z Maybelline, jeden na przykład taki żółty, jeden ten różowy i jeden na przykład ten. Byleby żaden produkt się nie powtórzył. Pamiętajcie, że spośród chociażby dwudziestu produktów, jeżeli jeden z nich się powtórzy, niestety nie zostanie naliczony. Jeśli wśród Waszych produktów znajdą się takie same, na przykład jak tutaj widzicie podkłady, takie same odcienie, czyli wiadomo, one mają taki sam kod kreskowy, to niestety minus pięćdziesiąt pięć procent wtedy Wam się nie naliczy. Natomiast kiedy wymienicie ten drugi odcień na inny, to jak widzicie teraz te kody kreskowe są inne, więc pilnujcie po prostu tego, że za każdym razem jak będziecie mieli jakieś produkty w koszyku na jeden paragon, każdy kod kreskowy musi być inny, czyli możecie sobie brać pomadki w różnych odcieniach, pamiętać tylko o tym kodzie kreskowym. Więc jeżeli chcecie zrobić sobie zapas swojego na przykład ulubionego tuszu, to już musicie sobie to rozbić na różne paragony, pamiętając, że można skorzystać tylko trzy razy z promocji. Mam nadzieję, że Wam to dobrze wytłumaczyłam, ale naprawdę nie wiem, jak prościej to zrobić, a ja też jestem w tłumaczeniu taka Także zabrałaś się, Kinga, za dobry filmik. <laughs> Promocja obejmuje wszystkie kosmetyki do makijażu, które znajdują się na szafach kosmetycznych w Rossmannach, czyli Wibo, L'Oreal, Maybelline, Rimmel, Eveline, wszystkie szafy kosmetyczne. Więc pamiętajcie o tym, że jak staniecie przed jakąkolwiek szafą, na przykład Lovely, wszystko z tej szafy wchodzi, nawet lakiery do paznokci, gąbki, yy, pędzle, wszystko. Ale uwaga, nie wchodzą pędzle, gąbki, yy, zalotki, sztuczne rzęsy, utrwalacz do makijażu z tego regału, który teraz zobaczycie. Ten regał, który przed chwilą widzieliście, niestety nie dotyczy promocji, więc wszelkie pędzle z tego regału, gąbeczki, na przykład Real Techniques, rzęsy Ardell, niestety nie wchodzą w promocję, więc jeżeli chcecie zaopatrzyć się w jakieś rzęsy, gąbeczki, pędzle, to tylko i wyłącznie z szaf kosmetycznych właśnie typu Wibo albo na przykład Lovely. Wiecie już, który regał omijać podczas promocji, to teraz przejdziemy do tej milszej części, bo przedstawię Wam kosmetyki, które wchodzą w promocję. Nie przedstawię Wam oczywiście wszystkich, bo cały spis kosmetyków, dosłownie od A do Z, tego jest kilka stron, będziecie mieć w regulaminie. Regulamin będziecie mieć pod tym filmem. Jeżeli jeszcze go tam nie ma, to już niedługo w dzień promocji się pojawi, więc za każdym razem będziecie mogli sobie sprawdzać, czy dany produkt, który, produkt, który macie w koszyku, wchodzi w promocję. Co jeszcze zalicza się do promocji oprócz kosmetyków do makijażu z szaf? Zaliczają się też zmywacze do paznokci, odżywki do paznokci, odżywki do rzęs i do brwi. Wszystko zobaczycie, będziecie mieć podane takie czerwone etykiety minus pięćdziesiąt pięć procent, które nakierują Was, czy ten produkt wchodzi, czy nie wchodzi w promocję. Promocja obejmuje również pomadki ochronne, bazy pod makijaż oraz podkłady, które znajdują się na tym regale. Promocja nie obejmuje utrwalacza do makijażu z Teatric, czyli z tego naszego zakazanego regału. Natomiast w promocję wchodzi mgiełka utrwalająca z Lirene, która znajduje się na półce z podkładami. Promocja obejmuje również artykuły paznokciowe z szafy Kilis, którą znajdziecie w niektórych Rossmannach. I do promocji zaliczają się również pudry i takie małe korektory z Isany, które znajdziecie na regale z młodą cerą. Tam są płyny micelarne, więc myślę, że traficie. Nie bójcie się z tym, że będziecie mieli problem ze znalezieniem produktów, które wchodzą w promocję, ponieważ pod każdym produktem powinna być taka czerwona etykieta z napisem minus pięćdziesiąt pięć procent. Natomiast wiadomo, że podczas tak dużej promocji te etykiety lubią wszędzie sobie latać po sklepie, także pod filmikiem pamiętajcie, będziecie mieć link do regulaminu i tam znajdziecie cały wykaz produktów. Żeby za każdym razem nie wchodzić w regulamin i wertować strony po stronie, żeby szukać produktu, żeby sprawdzić, czy wchodzi, czy nie wchodzi, wystarczy, że złapiecie za aplikację, wejdziecie w zakładkę skaner, zeskanujecie produkt, który właśnie macie w ręce i tam gdzieś poniżej powinna się pojawić taka ikonka y, minus pięćdziesiąt pięć procent albo promocja minus pięćdziesiąt pięć procent. Wtedy będziecie mieć pewność, że ten produkt się zalicza. Ok, asortyment mamy za sobą, więc teraz przechodzimy do innych promocji. Jak wiadomo, promocje się nie łączą, Więc kiedy zobaczycie taką żółtą cenkę, pamiętajcie, że promocja minus pięćdziesiąt pięć procent odejmie się od ceny regularnej. Natomiast, uwaga, nie każdy o tym wie, jeśli zobaczycie na sklepie zieloną lub szarą etykietę cena na do widzenia, promocja odejmie się od tej nowej ceny, która jest na dole. Pod ostatnim filmikiem było pytanie o kartę podarunkową. Niestety podczas promocji kolorówkowej nie można płacić kartą podarunkową. Już ostatnia kwestia w tym filmiku, czyli zwroty. Pamiętajcie, żeby dobrze sprawdzać produkty, które bierzecie, żebyście mieli pewność, że kolor podkładu to jest właśnie ten, który potrzebujecie, bo później, gdy będziecie chcieli nawet zamknięty produkt wymienić, niestety nie ma takiej możliwości. Jeżeli chodzi o reklamację, oczywiście możecie reklamować produkty, natomiast moim zdaniem lepiej jest mimo wszystko sprawdzić, czy zamówienie internetowe, czy właśnie nawet szminkę, którą weźmiecie, czy coś nie jest uszkodzone w niej, yy, dlatego że później trzeba spisywać protokoły i jest w tym dość dużo zabawy, więc moim zdaniem lepiej sprawdzić przed zakupem i później nie mieć problemu. To już wszystko, czym chciałam się z Wami podzielić w dzisiejszym filmiku. Jeśli jeszcze nie widzieliście mojego ostatniego odcinka, w którym mówię, jak przetrwać promocję, to serdecznie Was zapraszam, gdzieś tutaj u góry będziecie mieć odnośnik. Jeśli filmik okazał się przydatny, będzie mi bardzo miło, jak go udostępnicie. Nie zapominajcie o subskrybowaniu mojego kanału, żeby zostać ze mną na dłużej, a my widzimy się już w następnym filmiku. Do zobaczenia!